Hej Wam wszystkim w kolejnym filmie. Dzisiaj Wam się nie pokażę, a to dlatego, że będziemy minimalizować moją kolekcję kamieni. Tutaj mam mój mini, mini, mini ołtarzyk i powiem Wam, że zamawianie przez internet kamieni ma to do siebie, że nie wiecie, jakie te kamienie przyjdą, jak tak naprawdę będą wyglądać w realu, a nie tylko na zdjęciach. I no to sprawia, że czasami kamienie nie przemawiają do Was. Jeśli widzicie je na żywo, no to wiadomo, <laughs> one do Was mówią tak naprawdę, że ich potrzebujecie, ale przez internet to tak nie działa. No, więc postanowiłam zminimalizować też moją kolekcję kamieni, o czym Wam już wspominałam. Nie zrobiłabym tego, gdybym nie miała osoby, której mogłabym dać te kamienie, a <laughs> jest nią mój brat, który też zbiera kamienie, na pewno się z nich ucieszy. Oczywiście ja je oczyszczę, dam mu i no na pewno będzie zadowolony, bo ja już pomału przestaję czuć, że te kamienie są moje, wiecie? Przestaję czuć z nimi więź, bo za dużo jest też takich, które tu nie pasują energetycznie i nieważne jakie rzeczy one robią, jaką mają moc, bo każdy kamień ma swoją moc, oddziałuje na różne inne rzeczy. Nieważne, jeśli bierzesz ten kamień w rękę i nie czujesz tego i ona na ciebie nie działa. Dlatego, mimo tego, że wszystkie kamienie są przepiękne, to postanowiłam zrobić bardzo ciężką czystkę w nich, więc zapraszam Was do oglądania. Tutaj sobie rozłożyłam wszystkie kamienie. Tutaj mam drugą część, którą Wam zaraz pokażę. Zacznijmy sobie od moich ulubionych kamieni. I tym samym jednego, którego będę się pozbywać. I to są dwa labradoryty, które kocham, uwielbiam. Labradoryt jest moim ulubionym kamieniem, bez dwóch zdań. Jakbym miała wybrać tylko jeden, jedyny, to byłby to labradoryt. Ale widzicie, że ten bardzo mało się błyszczy i powiem Wam dziwną rzecz, że on się błyszczy mniej niż na początku. To był jeden z moich pierwszych kamieni, które sobie kupiłam już parę lat temu i myślę po prostu, że jego zadanie zostało spełnione. I ja tego kamienia nie będę nikomu oddawała.
Bo czuję, że on po prostu przelał całą swoją moc na mnie, jestem mu bardzo wdzięczna i po prostu wróci sobie do ziemi. Zakopię go w ziemi, kiedy pojadę do swojego rodzinnego domu. Tak samo sprawa ma się z jadeitem. Ten oto jadeit, który wyblakł i który pomógł mi w aspektach zdrowotnych. Jestem mu bardzo wdzięczna i czas, żeby mnie opuścił po prostu. I też czuję, nie czuję w nim już mocy, nie czuję w nim już magii. Te dwa kamienie nie pójdą właśnie w czyjeś ręce, tylko oddam je skąd one przyszły, czyli do ziemi. Ale <laughs> labradoryt zastąpiłam sobie oczywiście tym przepięknym labradorytem. Tu jest księżyc i słońce. On się przepięknie mieni. Przepięknie, ja go kocham, naprawdę to jest mój ulubiony kamień, widzicie to? Tak. Tak samo kocham rubin w fuchsycie. Bardzo do mnie przemawia ten kamień, kocham go. Jak widzicie, w większości te kamienie są niebieskie, bo właśnie niebieskie kamienie najbardziej do mnie przemawiają. Kojarzą mi się z wodą, z morzem, z czystością, z czystością umysłu, z pracą nade mną, która cały czas gdzieś tam jest, więc rubin w fuchsycie cudo. Amazonit <laughs> to jest mój obelisk pierwszy. Mam też drugi, ale zaraz go Wam pokażę. Kocham ten kamień tak samo. Tutaj jeśli chodzi o jeden z moich pierwszych kamieni, to jest też Larimar, który powiedziałabym, <laughs> że jest na drugim miejscu, jeśli chodzi o moje ulubione kamienie. Zdecydowanie jest to magiczny kamień. Kocham go bardzo i on będzie jeszcze długie <laughs> lata, mam nadzieję, ze mną. Tutaj mamy dwa kamienie, które, no nie wiem, daję w jednej grupie jakby. Czyli to jest kamień słoneczny i kamień księżycowy. Ten kamień, i ja go w ogóle nie doceniałam przez lata, też był jednym z moich pierwszych kamieni. I kiedy ja już się miałam go pozbywać, doceniłam go, dostrzegłam jego blask, dosłownie i w przenośni. I od teraz jest moim ulubionym kamieniem. A kamień słoneczny od samego początku <laughs> był dla mnie jednym z ulubionych, a to jest jeden z moich najnowszych kamieni. Jest to aragonit niebieski i jest bardzo jasny, ma takie szarawo-brązowe wstawki tutaj. Nie wiem dlaczego, może nie wydaje się on jakoś bardzo spektakularny, ale coś w nim jest, co do mnie przemawia najbardziej. Dlatego jest właśnie w moich ulubieńcach. Ten na pewno zostaje. Jest to sodalit. Nie sodalit. Czemu ja zawsze mylę Selenit z sodalitem. Bardzo brzmią podobnie. Jest to selenit, który ładuje wszystkie kamienie. Jest to taka wieżyczka, bardzo mi się podoba. Nie jest to mój ulubiony kamień, ale zdecydowanie jeden z ulubionych, najbardziej ulubionych i on ze mną zostaje. Tak samo jeśli chodzi o kwarc różowy, jest to jeden z moich najstarszych również kamieni i no nie chcę się go pozbywać. Dlaczego się nie fokusujesz? Nie będę się go pozbywać, bo ma on coś w sobie, co po prostu bardzo mnie w nim urzeka. Mimo że jakoś nie przemawia do mnie bardzo mocno, to jest on takim komfort kamieniem, <laughs> który zawsze mnie wysłucha, powiedzmy, zawsze jakoś na mnie dobrze działa, kojąco, wspierająco i bardzo łagodnie, więc on zostaje. Oczywiście. I co jeszcze? To są też z tej mojej <laughs> ostatniej tury najnowszych kamieni. Lepidolit i howlit. Bardzo piękne, mimo że jeszcze są zbyt nowe, żebym coś więcej o nich powiedziała, to mają coś w sobie, szczególnie ten lepidolit, coś magicznego, takiego, co bardzo do mnie przemawia, a to ciałko jest przepiękne, bo ma kształty, ma brzuszek, ma większą dupkę. <laughs> Dlatego mnie urzekło i oczywiście te dwa kamienie zostają. Może pozbądźmy się czegoś w końcu. <clears throat> Więc z ciężkim sercem oddaję kalcyt karaibski, który jest moim drugim obeliskiem i wydałam na niego sporo <laughs> pieniążków, ale on w ogóle do mnie nie przemawia. Kiedy on przyszedł do mnie, nie poczułam z nim żadnej więzi, więc oddaję ten kamień mojemu bratu. Ma inny kalcyt, ale myślę, że też się ucieszy. To jest z kolei chryzokola, też jeden z moich najstarszych kamieni. Nigdy jakoś nie czułam miłości z tym kamieniem, więc również oddaję go bratu. Tak samo jak i ten kamień. To jest piasek pustyni, który koleżanka mojego brata właśnie nam podarowała. Wiem, że ma już takie, ale nie tak duży, więc myślę, że będzie zadowolony, bo on kocha <laughs> duże kamienie, dlatego no tutaj te cztery są w miarę dużych rozmiarów, że tak powiem, więc mu się spodobają. To jest jaspis. On jest przepiękny, tutaj wygląda jak taka truskaweczka, tutaj jest jakby morze, brzeg, no cudo. Cudowny jest ten kamień i on na pewno zostaje. To jest aura.
Kwarc aura, który się tak błyszczy, zostaje ze mną. Tak samo jak ten opalit, bardzo go lubię. To nie wiem, czy zaliczyć w ogóle do kamieni, bo zrobił <laughs> go dla mnie mój brat i bardzo cieszył się na to, że właśnie podaruje mi kamień, bo ja wtedy zbierałam i nadal zbieram, ale nie wiem, dużo miłości w nim, w tym kamieniu mi przekazał, więc on ze mną zostaje. Mimo że to nie jest prawdziwy, że tak powiem, kamień. Hematyt zostaje. Przyzwyczaiłam się do niego po prostu. Nie jest on jakiś niezwykły, ale cieszę się, że go mam. To jest różowy, piękny kamień. Nie jest on jakoś bardzo różowy, ale ma taki blask w sobie jakby, no bardzo mi się on podoba. Tutaj jednak to jest aragonit różowy. Piękny kolor, piękny kamień, ale w ogóle do mnie nie przemawia. Ja go otrzymałam i nic nie czuję po prostu, więc mam nadzieję, że mój brat się z niego ucieszy. Tak samo jak karneol, który też jakby w ogóle, nie wiem, mam bardzo mieszane co do niego uczucia. Zobaczymy. To jest na razie taki maybe pile, <laughs> który daję tu. Tutaj mam jeden bardzo stary też kamień, czyli Noc Kairu. On zostaje, bardzo go lubię. I tutaj jest koral kwiatowy. Nie wiem, czy uda mi się to oddać, ale widzicie, on tutaj ma takie kwiatuszki. No jest przepiękny. Nie mam w ogóle w takim kolorze kamienia, on zostaje, bardzo go lubię. Kontynuujemy z pierdółkami, bo tylko one tak naprawdę zostały. Buteleczka z czaroitem zostaje. To jest ten też róża pustyni. Oddaję. Nie czuję w ogóle potrzeby posiadania tego kamienia. Mój mini, mini ametyst zostaje. To jest akwamaryn. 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 Jezu, ja zapomniałam, jak się czyta. Tak, zostaje również niebieski kamień. Bursztyn, który kupiłam w Gdańsku, zostaje. To jest w ogóle topaz chyba, ja go bardzo <laughs> dawno temu kupiłam, ale tak mi się wydaje, że to był topaz. Zostaje. Apatyt, który bardzo chciałam mieć i byłam bardzo podekscytowana, ale kiedy on przyszedł, jego kształt, jego kolor, jego, nie wiem, jakoś do mnie w ogóle nie przemawia. Na pewno w przyszłości kupię inny apatyt, ale ten wędruje do mojego brata.
I tutaj rodochrozyt, nie wiem, czy to dobrze wymawiam, jest pyciusi, ale zostaje, bo właściwości tego kamienia są wow. Poczytajcie sobie i zostaje. Bardzo mi się podoba i będę polowała na jakiś większy okaz na pewno. To jest kalcyt żółty, który jakoś w ogóle do mnie też nie przemawia. Zapytam się brata, on też ma jeden taki, ale może będzie chciał drugi. Nie wiem, zobaczymy. No nie pomyślałabym sobie, że go oddam, bo bardzo chciałam mieć żółty kamień, ale jakoś nie pasuje do mnie, więc dziękuję. A tu jest czarny turmalin. Zwykły czarny kamień, posiadający potężną moc, zdecydowanie zostaje. Tutaj jest róża, piasek pustyni, przepraszam, bardzo piękny kamień, pięknie się mieni. Zostaje ten mały księżyc. Rodonit, piękny kamień, jeden z moich ulubionych. Uwielbiam go i właśnie porównanie aragonit różowy i rodonit. Obydwa kamienie różowe, no powiedzmy podobne. Ten posiada i daje mi ogromną moc, ten żadnej. Więc ten oczywiście zostaje. <laughs> Tutaj jest kwarc aura, aqua aura, sorry, niebieski. Zostaje, bardzo mi się podoba. Tutaj mam kryształ górski, który zostaje, a to jest prawdopodobnie również kryształ górski, który dostałam gdzieś w jakiejś promocji i on na razie zostaje w maybe pile. Zobaczymy, czy... Bo mój brat ma bardzo dużo tych kryształów górskich, więc nie wiem, czy będzie chciał. To jest piryt, który jest na pieniądze, więc on na pewno zostaje razem z cytrynem. Kocham cytryn, też to jest jeden z moich ulubionych kamieni. Jest piękny, żółty. No i widzicie, on nie jest taki nachalny jak ten, który, no nie wiem, w ogóle do mnie też nie przemawia, a cytryn jest cudowny. To nie pamiętam, czy to jest kwarc brzoskwiniowy, czy kalcyt brzoskwiniowy, ale coś z brzoskwinią było. Bardzo lubię ten kamień. On teraz tutaj nie oddaje swojego piękna, ale w sobie ma trochę takich drobinek i kolor totalnie mój zostaje. Tu jest taki mini, mini, mini celestyn. Zostaje. Ten amazonit zostaje, ale zobaczymy, jak on będzie ze mną współpracował, bo mam pewne wątpliwości, ale zobaczymy, damy mu szansę.
I tu dostałam w gratisie, nie wiem co to jest, <laughs> buteleczka z jakimiś kamykami. Mam taką większą. Mój brat nie ma w ogóle żadnej buteleczki z kamykami, więc myślę, że się ucieszy, więc mu podaruję. Ja tutaj mam takie mini, które były dołączone jako gratis w tych dwóch woreczkach. I tak, więc wszystkie tutaj te większe oddaję mojemu bratu. Niech się cieszy, niech poznajduje, co to są za kamienie. A te kamienie sobie zostawiam, dlatego że będę robiła z nich magiczne rzeczy. Bardzo mi się przydadzą takie pyciuszki, takie dzidziusie. Nie wiem, to jest cytryn pewnie. Te różowe to nie mam pojęcia, co to jest. Dużo jest tutaj kryształów górskich, howlit niebieski. Tu są kamienie, które ze mną zostają. No dość sporo, ale <laughs> zrobiło się więcej miejsca. Nowe kamienie, które tak planuję w przyszłości, może nie najbliższej, ale na pewno jakieś będą. Te w ogóle <laughs> zakopuję w ziemi, tak jak Wam mówiłam. Te oddaję bratu. Aha, te jeszcze oczywiście zostają, ale nie wiem jeszcze, czy w tym woreczku, czy rozsypię sobie w tym pudełeczku takim. A te kamienie muszę się zastanowić. I tak by się miała moja czystka w kamieniach. No myślę, że dość sporo te i przynajmniej jeden albo dwa z tych wylatują, a te tutaj zostają. Ja nie chcę minimalizować na siłę kamieni, bo kocham je i są dla mnie taką rzeczą, którą chcę zbierać i chcę posiadać więcej i więcej, ale jeśli widzę, że jakiś kamień ze mną nie rezonuje, nie działa na mnie, nie pracuje mi się z nim dobrze, no to lepiej zrobić miejsce na coś innego. W ogóle w kamerze tutaj ten kamień jest taki piękny. Naprawdę bardzo ładnie wygląda. Ciekawe, co to jest. Może gdzieś mój brat <laughs> znajdzie informację, co to są za kamienie i mam nadzieję, że będzie się z nich cieszył, bo dawno nie dostawał ani nie kupował sobie nowych kamieni. Ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał i do następnego. Pa, pa. Pa.